Ale spoko, ale mamy Polaka i tak se myślę. Szkoda by tak było. Trzeba docenić obecność obywatela Rzeczypospolitej Polskiej, ale przywitałem się, więc okazałem szacunek, więc to powinno wystarczyć chyba, nie? Jak myślisz? Ty, ale zobacz, jaka ta mgła jest dobra, nie? Jaka ona jest niezła. Jest naprawdę klimat. Kurczę, nie grałem jeden dzień, a czuję się, jakbym powrócił już po jakimś miesiącu przerwy. Serio. Wszystko wydaje się takie piękne, inne, nie? Raczej takie świeże po prostu, wiesz, o co chodzi. Jak po przerwie, nie? Ale takiej mgły to wcześniej nie było chyba. Czy to jest ta nowa mapa? To jest ta nowa mapa i na niej właśnie to wygląda jeszcze bardziej... Mm, tak wiesz, fajnie. Żeby nie y, szukać tu jakichś nie, nie wiadomo jakich określeń. Powiem wprost, po prostu wygląda dobrze. Wygląda to zachęcająco. Pochłaniająco. Oddaje naprawdę niesamowity urok i atmosferę. Ten pejzaż wciąga. Zapominam o prawdziwym życiu, o tym, że ziemniaki trzeba obrać.
Nie wiedziałam, że jesteś poeta.
Jestem nienormalny. To na pewno. To na pewno, Cytrus. Lepiej się trzymaj ode mnie z dala, widzisz. Nieprzewidywalny człowiek. Różne oblicza pokazuje, różne talenty ukryte. Tak, czekaj, Texas Dreamer. O, zdeptałem dynię. A, babo! Gdzie z tymi łapami? Aha, ona apteczkę pokazuje, dobra. Ale udam, że się zainteresowałem, żeby chłop się doceniony poczuł. Pomimo, że mam full H P, to i tak poszłem, żeby, no, chłop poczuł się, że, że te informacje są potrzebne, że ja y, doceniam. Dobra. Let's go! Let's go, man! Ugh. Ugh. Oh. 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 Dobra, muszę odpocząć. Się zziejałem. Trzeba węgiel przerzucić, słuchaj. dwadzieścia ton. Kupiony na promocji. Oszprejowany na czarno. sześćdziesiąt procent to kamienie.
Gleba, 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 chłopie, gryziesz węgiel. Dobrze na układ pokarmowy to działa podobno. Więc nie zaszkodzi ci, ja na pewno... Yy... A może, a może ci posłużyć jeszcze. A wy co, tu stopy moczycie, dziady? Stopy się wam zachciało śmierdzące, zrogowaciałe moczyć i rozmiękczać? Ble. Współczuję tym rybom, które tam muszą egzystować w tym środowisku. O kurde, ale boss daleko. Ty, a dobra, to N P C-ki, myślałem, że to ludzie we mgle. W ogóle trochę się trzymam z daleka od formacji i od grupy. Trzeba by trochę nadgonić. Nadgonić trzeba ich. Bo oni w ogóle się nie przejmują mną. Tutaj dynię zgubił, z głowę zgubił z patyka. Wzleciała i się rozleciała na kawałki. A kawałki te były suche, ale smaczne. Łowcy ochoczo spożywali tą sparciałą... O kurde. O kurde! Kur... Spal go! Chodź tu. No co wy tam robicie? Och. Dobra. Załataj, obliż się. E, apteczka by się przydała, drodzy Państwo. Ja potrzebuję leczenia naprawdę kompleksowego. Mam rany szarpane na swoim ciele. Ale dobra, już nie będę taka sknera, wezmę swoje. Odłożone na czarną godzinę. Ja mam uppercuta, ja mam... To jest uppercut? To jest droga broń w ogóle. Dzierżę naprawdę potężny oręż w rękach gamonia. Jak bananowe dziecko. Dostałem super zabawki, a i tak z nich nie zrobię użytku pewnie. Ale mam Texas Dreamera w drużynie, więc on ma K D jeden czterdzieści, więc na pewno zrobi robotę chłop. Sio! Sio! Patrz! Sio!
Dobra, zregenerujmy staminę. Na spokojnie. W ogóle tu chyba nikogo nie ma, ludzie. Gdzie są jacyś przeciwnicy? Cholera, pokażcie się, ujawnijcie się, nie kryjcie się. Zróbmy to, powalczmy. Pogryźmy się trochę. Jak wściekłe, dzikie zwierzęta. Jak homo sapiens. Bez homo. Czy które to słowo jest od tego, co myślisz? Od tego, że istota rozumna? Określające? Tylko istota, bezrozumna. Zróbmy to. Ja, wiecie co, ja tak naprawdę mam dość. Ja z chęcią bym wszedł na taki wóz w rzeczywistości, położył się na tych kolbach, liściach kukurydzy i przespał cały dzień. Serio. Moje marzenie, tak w środku pola, kurwa, nie? Żeby nikt mnie nie widział, żeby nikt mnie nie słyszał. Położyłbym się tak na tych liściach i spał, i spał. Opierdoliłbym jakąś kolbę w ciągu dnia, wystarczyłoby. Gdzie poszedł? Co, kurwa? Daj się zrelaksować na łonie natury. Dobra, kurwa, robota czeka, bo zbliżamy się do...
Ale by mnie plecy bolały po takim śnie na sianie.
Nie, taka duża warstwa, cała przyczepka, ci powiem, bitka taka cała, cytrus, to by było wygodnie, wiesz? Jak jest tak dużo na stosie, to jest całkiem wygodnie, serio. Wydaje mi się, nie? Także to by było miękkie, mięciutkie takie, oj, bym się tak wtopił w to, serio. I tak bym wziął głęboki oddech tą świeżą roślinnością, taki... Oh. I chuj, usnąłbym normalnie jak odurzony. Co oni robią? Ty, co jest do chu? Tam są bossy? Co? Oni tam z jakąś trasą w ogóle uciekają? Czy to, co to się dzieje? Co to w ogóle za jakaś e, rozgrywka i ruch oddziałów wroga? Dobra, posiłki już w drodze. Nie bójcie się, nie bójcie się, przyjaciele. Najba- najbardziej nieprzewidywalny, yy, niezrównoważony orangutan już właśnie zbliża się. Tam w ogóle krówka zamuczała. E, czekaj, onkel... Ja już kurwa nie wiem, co się dzieje. Oni podnieśli trofeum, zabili kogoś? Zostawcie coś dla mnie, bo ja nie chcę tak po prostu biegać i... O, co, co, coś się dzieje, coś się dzieje. Coś się... Dawać, kur... Dawać! Ja! Poszedł! Idziemy.
Nie będę kalkulował, pieprzyć to. Biegnę po prostu, tak się celuję i trafiam. Texas Dreamer. Jaki jest raport, poruczniku? Jak wygląda sytuacja na froncie? Gdzie są przeciwnicy? Aha, dobra. Idę ich rozpieprzyć. Spokojnie, chłopaki. Biorę pierdoloną pompę, bydlaka, dwururówkę, dubeltówkę. Wpierdalam się. Gdzie to kurwa te pioruny? Bo się popieprzy. Ale gamonie! Co to było? Omg. Holy shit, co to było? Jakie gamonie, jakie klauny z nas. Nie wierzę. No fucking way. No fucking way. Gdzie on jest? Ale wyhaczył! Weeha! Let's rumble, guys! I'm passionate about to fragging people. Yeehaw! Good job! It's like real Wild West, Texas Dreamer. Dobra, kurwa, zamknij mordę, bo amerykańską gwiazdą to ty i tak nie będziesz. Się nie poczuwaj tak, plastusiu. Aha, tu jest boss. Hugo Boss. Full real man. Dobra, dawać te zwłoki tutaj. Gryziemy, spalony. Dobra, udam, że jeszcze też się angażuję w zabicie bossa. Chociaż już zabity. Dobra, weźcie sobie te trofeum, pieprzyć je. Dajcie mi tylko cechy sprawiające, że jestem stronger and stronger, silniejszy i silniejszy. On spalony, to już zwęglone. To już nie ma co. To już nic z tego nie będzie, chłopie. To już usmażony w cholerę jest. Aż pop, ino tylko popiół z niego został. Saper raz się myli, kurwa, ino tylko popiół z niego został.
Słyszałaś tą historyjkę? Tylko prawdziwi yy, mężczyźni dojrzali to mogą znać. Pra- to jest prawdziwe życie. Headshot. Headshot enjoyer. Dobra, mamy to, panowie i panie. Let's do it! Cytrus, kurde, bo u ciebie się naoglądałem tej szermierki i mówię, a, chcę podbiec z tą pompą, wsadzić im w tyłek i pociągnąć za spust. Ale te akcje były takie naprawdę freaky, nie? Takie freaky to były z Dzikiego Zachodu. No ale cóż, przeciwnik też był żałosny, a ja byłem lepszy. Spotkało się dwóch żałosnych kowbojów, z czego tym lepszym okazałem się ja, no kurwa. Zatańczyliśmy jak pijaki takie ujeb- uchlani, kurwa, tanią whisky w barze, kurwa, nie mogliśmy trafić w siebie z jednego metru, ale no to ja miałem więcej szczęścia, nie, niż rozumu, więc kurwa. Co tu płakać, trzeba być szczęśliwym, kurwa. Cieszmy się, naprawdę. Pie... Nie zbliżaj się, kurwa. Headshot mode włączony jest. Mgła piękna, obfita, gęsta. Nic tylko naprawdę cieszyć się. Ja lubię taką aurę, czuję się tu naprawdę jak u siebie. W swoim środowisku naturalnym. Kurwa, jak bydlak, jak wilkołak na łowach. Tylko pora dzienna nie pasuje tu do tej, kurwa, fikcyjnej historii. Dobra, mamy to. Mamy to, drodzy Państwo. W wiaderka, w skrzynki ładujemy łupy. Pakujemy na wóz i jedziemy do domu. Pieprzyć nasze żony. Jako prawdziwi y, łowcy powracający z udanego polowania. Dowozimy do domu dobre fanty. I cóż, cieszymy się, kurczę, nie? Wszyscy są szczęśliwi. Wiedźmini, kurwa, ładujemy głowy na siodła i spierdalamy. Dobra, kurwa, o, podbijamy tę ziemię! Mamy to! Texas Dreamer! Texas Dreamer! Texas Dreamer! Texas Dreamer! Texas Dreamer!